Piec na pelet kosztuje 8 tysięcy, jest do kupienia za taką cenę w ogóle, montaż to jest kwestia 2 tysięcy, oni go sprzedają za 60 tysięcy, do tego biorą 20 tysięcy za montaż, generalnie skroją cię na 8 dych, a do tego jeszcze, ponieważ oczywiście powiedzą ci, że przysługuje ci dotacja z programu Czyste Powietrze, ten program rzeczywiście istnieje i funkcjonuje, ale to nie zmienia faktu, że po pierwsze możesz się nie łapać na ten program i dotacja w istocie tobie, w twoich konkretnych warunkach może nie przysługiwać, no ale oczywiście, ale łykniesz tą bajkę, bo oni umieją, naprawdę umieją to robić, a jednocześnie za twoimi plecami wezmą na ciebie kredyt na 60 tysięcy.
Wszędzie.
To można zrobić, ponieważ kredyty są przez internet w tej chwili udzielane.
Czekamy na Ciebie w telewizji Active Family i na platformie Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.
Mściwój.
Active Family jest w Canal Plus na pozycji 225.
Czyli Mściwój z Kielc jednak nie kłamał. Ma satelitę!
Mściwój nigdy nie kłamie! Powtarzam, w Canal Plus na 225!
Muszę sprawdzić, jaki numer ma w mojej kablówce.
Wy też lepiej sprawdźcie, jak to u was wygląda. Bo tam naprawdę fajne rzeczy puszczają.